Imbirowa dobranocka.
Oliwia lubi bawić się nie tylko lalkami. Ma też swój ulubiony samochodzik, który jest zdalnie sterowany. Niestety, dziś samochodzik dobił do szafy i odpadł mu zderzak. Nie wygląda ładnie. Na całe szczęście tata ma specjalny klej i zabrał samochodzik do naprawy. Obiecał, że jutro będzie wyglądał jak nowy. Oliwia wie, że kiedy ma problem, zawsze może liczyć na mamę lub tatę. To ważne, żeby bliskie osoby się wspierały. Ciekawe, co na to imbirek.
Imbir, wanilia, trzy goździki, cynamonu szczypty dwie. Hej, pierniczku, ożyw się.
Myślę, Oliwio, że prawdziwy przyjaciel to ktoś, na kogo ty możesz zawsze liczyć i kto może liczyć na ciebie. Także w świecie zwierząt są takie, które żyją w stadzie. Wszyscy członkowie stada wspierają się i mogą osiągnąć więcej. Mogą też na siebie liczyć w trudnych sytuacjach. Chcesz posłuchać o tym bajki?
Chętnie posłucham bajki na dobranoc.
W głębi gęstego lasu, w cieniu majestatycznych drzew, żyło małe wilcze stado. Wśród nich był najmłodszy wilczek o imieniu Dawid. Był to pełen energii i ciekawości szczeniak, ale czasami czuł się niepewnie, myśląc, że może nie poradzić sobie z wyzwaniami, które go czekają. Pewnego dnia, kiedy stado ruszyło na polowanie, Dawid postanowił, że zostanie w legowisku. Czuł, że jeszcze nie jest gotowy na takie wyzwanie. Czas jednak dłużył się wilczkowi, który postanowił poszukać przygód w okolicy. Biegł przez las, skacząc przez strumyki i ścigając motyle. Za jednym z nich biegł tak długo, aż spostrzegł, że jest w tej części lasu, której nie zna. Zaczął się rozglądać i obwąchiwać drzewa, krzaki i kępki mchu. Ale nic nie przypominało mu drogi do domu. Uświadomił sobie, że się zgubił i wtedy głośno zaczął płakać, ale odpowiadało mu tylko echo. Wtedy przypomniał sobie słowa swojego taty. W stadzie wilków każdy może liczyć na każdego. Otarł łzy, stanął na ogromnym kamieniu i zaczął wyć tak, jak tylko wilki potrafią. Wkrótce usłyszał szelest liści. To jego stado przybiegło mu z pomocą.
Mamo, tato, zgubiłem się. Dobrze, że już jesteście. Myślałem, że już nigdy nie wrócę do domu. Oj, Dawidku, dobrze wiesz, że nie zostawilibyśmy cię samego. W drodze powrotnej do legowiska tata Dawida powiedział: Widzisz, synku, w naszym stadzie każdy może liczyć na każdego. Razem możemy przezwyciężyć wszystkie trudności. Dawid zrozumiał, że choć czasami może się czuć niepewnie, zawsze może liczyć na pomoc swoich bliskich. Odtąd wiedział, że nie musi bać się wyzwań, ponieważ ma przy sobie swoje stado, które zawsze go wspiera. Kiedy dorósł sam, też stał się wsparciem dla innych wilków. W końcu wilcza drużyna razem się trzyma.
To bardzo ładna bajka. Dziękuję, Imbirku. Dobranoc.
Dobranoc, Oliwio. Dobranoc, dzieci. Pamiętajcie o subskrypcji. A jeśli podobają wam się nasze bajki, to zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia jutro.